Cześć, siemanko, więc na naszym kanale, ja jestem Rafał, a dzisiaj zajmiemy się tematem, którego niestety unikałem jak ognia, no ale cóż, wreszcie przyszła okazja, przyszedł pretekst, żeby Wam go pokazać. Mamy nowy produkt KiurLaba do prania tapicerki, mamy nowy odkurzacz, mamy nowe szczotki, nowe ręczniki, nowe scrap-pady, wszystko Wam dzisiaj pokażemy, jak to zrobić w warunkach, powiedziałbym, nadal domowych, natomiast będziecie potrzebowali odkurzacza piorącego i to jest w sumie jedyne takie wymaganie. Ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dawno już tej serii nie nagrywaliśmy, ale coś tam jeszcze pamiętam, więc zacznę od tego, co robiliśmy zawsze, czyli przedstawię Wam, jakich produktów i akcesoriów będziemy używali. Jeżeli chodzi o produkty, to tak jak mówiłem, pretekst marki KiurLab. Produkt w koncentracie, więc musimy sobie go rozcieńczyć z wodą. Woda dobrze, żeby była dosyć ciepła. Tutaj mamy na oko tak z 40 stopni, więc tyle, ile producent zaleca. Można to oczywiście zrobić w opryskiwaczu ciśnieniowym, natomiast ja cały czas polecam tę serię osobom początkującym, więc nie zawsze macie cały sprzęt u siebie w garażu, więc taka buteleczka, jeżeli to będzie zwykła butelka, niekoniecznie z kwazara, to i tak będzie ok. Ważne, żeby po prostu się nie rozpuścił ten plastik, w sensie nie odkształcił, ale nieważne, to sobie ogarniecie sami. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Tak, mamy dzisiaj scrap pada, który ma premierę właśnie teraz, chyba dzisiaj, jeżeli się nie mylę, czyli w piątek, kiedy to oglądacie. Jest to produkt marki Royal Pads, Double Scrub Pad. On świetnie się sprawdzi do czyszczenia podsufitki, czy właśnie tapicerki materiałowej, ale również plastiku. Dzisiaj zrobimy to tutaj na tym. Opcjonalnie możecie też użyć sobie szczoteczki, takiej do tapicerki, czy do skóry chociażby. Tutaj mamy Giona, no, my jej dzisiaj nie będziemy używali z racji tego, że mamy scrub pada oraz mamy wkrętareczkę z Twister Softem. To jest to miękkie włosie od ADBL-a. Przetestujemy sobie to też na naszym dzisiejszym pacjencie, jakim jest część kanapy z Nissana Patrola. Mamy mikrofibrę, wziąłem taką pierwszą, lepszą z racji tego, że ona będzie nam tylko i wyłącznie do pomocy. Nie będziemy jej niczym tutaj, nie będziemy jej nigdzie wcierali i tak dalej, po prostu będziemy sobie się nią posiłkowali. Co jeszcze? Mamy odkurzacz i tu sobie pozwolę kucnąć. Na odkurzaczach za bardzo się nie znam, natomiast mamy nowy odkurzacz, który też pojawił się dopiero w Mr. Cleanerze, czyli marka, producent Profi. Mamy ten odkurzacz, z tego co wiem, to jest jakaś wersja light. Gorzej jak nie, najwyżej mnie zabiją za to, już nie będzie więcej filmów, ale nieważne. Jest to odkurzacz piorący, ekstrakcyjny i takie coś będzie Wam potrzebne. Nieważne czy macie George'a, macie Kerchera, Puziego, czy Flexa, czy cokolwiek innego tam macie u siebie. Ważne, żeby to był odkurzacz ekstrakcyjny, bo on oprócz tego, że wodę będzie odsysał, to jeszcze tutaj mamy dyszę, którą czystą wodę będziemy podawali i wypłukiwali sobie produkt z tapicerki. Ok, możemy przejść wreszcie do działania. Ja mam miareczkę, mam 500 ml płynu, więc wlewam około 30-35 ml preteksta. Tak naprawdę mógłbym grać go więcej, bo producent też o tym mówi, natomiast my robimy sobie to takie pośrednie rozcieńczenie. Zobaczymy. Kanapa jest generalnie bardzo brudna, no nie ma tu jakichś takich plam po kawie czy czymś takim, raczej to jest zwykłe użytkowanie przez lata jakby nie było, bo samochód też najnowszy nie jest. Dlatego postanowiłem zrobić to rozcieńczenie 1 do 15 plus minus. Wlewam 30 ml do ciepłej wody i bierzemy się do pracy.
Produkt już mam rozcieńczony z ciepłą wodą, troszeczkę mi się przelało, ale to jest nieistotne. Jeżeli chodzi o alternatywy dla środka, jakim jest pretekst, to tak naprawdę jeżeli chodzi o asortyment ten profesjonalny, nie wiem czemu pokazałem w cudzysłowie, ale wiecie o co chodzi, ten profesjonalny asortyment, który macie dostępny w sklepach detailingowych czy nie tylko, no to używajcie jak najbardziej. Jeżeli chodzi o pranie tapicerki APC, no to wiem, że też są takie praktyki, ja będę odradzał. Jeżeli chodzi o jakieś rozcieńczanie produktów do prania, z pralki i tak dalej, ze zmywarki, no to ja zawsze będę tego odradzał. Nie wiem, ja nie jestem typem gościa, który eksperymentuje, tym bardziej, że chociażby przykład tej kanapy, to nie jest moja kanapa, jak coś tutaj spieprzę, to poniosę za to całą odpowiedzialność, więc wierzę, że wy też niczego nie chcecie zepsuć, dlatego dzisiaj jest pretekst, bo wiemy, że produkt jest bezpieczny, można było go przetestować na targach w Mr. Cleanerze, tam też chyba można było go kupić przedpremierowo, więc komu się udało, to super, niech da znać w komentarzu, jakie ma odczucie co do tego produktu. I ten produkt jest ok. Alternatywnie używaliśmy też Pure Chemie Attack, używaliśmy też Chemspeka, Maxifi, ADBL ma jakieś produkty, których też zdarzało mi się używać, natomiast jakby nie zostały u mnie na stałe w asortymencie. Zobaczymy, jak będzie z pretekstem. Tak jak wspomniałem, produkt już mamy rozcieńczony, więc ja teraz sobie spryskam powierzchnię tutaj, którą mamy oddzieloną ręcznikiem. Zrobiliśmy to tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać Wam efekt przed i po. Wiadomo, musimy wyprać, później jeszcze poczekać, aż to nam wszystko odeschnie, żeby pokazać idealny efekt. Natomiast myślę, że tym zajmiemy się już później. Trzeci raz już chyba to mówię, zabieram się do pracy, natomiast pamiętajcie, żeby też wyodkurzać sobie dobrze fotel. My już to zrobiliśmy przed nagraniem i kto nie wierzy, ten niech uwierzy, bo faktycznie nam udało się to wykonać. Spryskujemy sobie powierzchnię i przechodzimy do pracy.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground. From the A to Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down
Dobra, jeżeli chodzi o technikę pracy, to oczywiście ta praca jeszcze tutaj nie jest skończona, zaraz będziemy kończyli dalej, natomiast w takiej trakcie przerwy Wam po prostu to szybciutko opiszę. Jeżeli chodzi o pracę szczotką na wkrętarce, nie robię praktycznie żadnego docisku.
Po prostu sobie ta szczotka samowolnie, że tak powiem, płynie. Warto dodać tego produktu na tyle, żeby było widać, że ten produkt faktycznie się tutaj pieni, że widzimy, że ta praca się odbywa. Jeżeli chodzi o pracę skrabem, to wziąłem go w zasadzie dlatego, żeby po prostu Wam go pokazać. On tutaj nie jest mi niezbędny, ponieważ mam też szczotkę. Natomiast sprawdził się chociażby tutaj do tej krawędzi, do takich miejsc mniej oczywistych, gdzie być może ta duża szczotka nie najlepiej by się sprawdziła. Myślę, że poradziłbym sobie, natomiast fajnie byłoby to Wam też zobrazować, jak takim skrabem się pracuje. A praca jest bardzo podobna, czyli spryskujemy powierzchnię czy fotela czyszczącego, czy fotela czyszczonego, czy akcesorium czyszczącego, w tym przypadku skaraba. Nie skaraba, tylko skraba, <laughs> przepraszam. I sobie czyścicie i później znowu musicie to odessać odkurzaczem. Jeżeli chodzi o samo odsysanie, to poza tym, że wypłukujemy chemię, czyli pracujemy z wodą, która wydostaje się z dyszy, odsysamy wodę razem z tym całym brudem, syfem i produktem, który już tam jest. I później te 3, 4, no w zależności od tego, ile będzie wymagała dana sytuacja, przejazdy po prostu bez dodatku wody, tylko po to, żeby już ten fotel tak w miarę sobie osuszyć, pozbyć się nadmiaru tej wody. Ja sprawdzałem sobie tutaj efekt, jeszcze Wam go nie pokażę, efekt jest, może nie rozłożę Was na łopatki, natomiast efekt ewidentnie jest. Zostało nam jeszcze do wyczyszczenia tutaj te boki, dół. Też to zrobimy i będziemy gadali dalej. Ok, jeszcze kwestia, jeżeli chodzi o wypłukiwanie i pracę odkurzaczem, to dobrze jest zrobić to w ten sposób, żeby później się nie zdziwić, kiedy nam już fotel wyschnie, że pojawią się jakieś zacieki, że odsysamy wodę, wypłukujemy do momentu, aż będzie leciała nam już sama woda. To znaczy w pierwszym etapie, kiedy pracujecie z sawką, leci piana. Gęsta, bardziej bądź mniej, w każdym razie nie jest to woda. Pracujemy do tego momentu, aż będzie woda, później już przestajemy płukać, odsysamy samą wodę tak, żeby fotel maksymalnie wysuszyć tyle, ile nam oczywiście pozwoli odkurzacz i nasz sprzęt. Jeżeli chodzi o takie finalne osuszenie, są różne opcje. Niektórzy dają jakieś takie specjalne narzędzia, które później wsadzają do samochodu i one pod wpływem temperatury usuwają wilgoć i pozwalają, żeby fotel nam się szybciej osuszył. Ja tego nie jestem zwolennikiem. Proponowałbym po prostu dobrze to wypłukać, później odsączyć wodę i zostawić fotel do wyschnięcia. Ja wiem, że to jest troszeczkę dłuższy proces, natomiast dużo bezpieczniejszy moim zdaniem i lepiej to zostawić do po prostu takiego naturalnego odeschnięcia, niżeli kombinować ze sprzętem, który jest de facto drogi. I kiedy ja mówię, że jest sprzęt drogi, to musicie uwierzyć, że jest absurdalnie drogi, bo nawet ja uważam, że jest drogi, a potrafię kupować sprzęt, który dla niektórych jest drogi, a dla mnie nie, więc to jest taka moja rada. Ok, tak naprawdę tą powierzchnię, którą chcieliśmy wyprać, już w zasadzie skończyliśmy. Za chwilkę Wam pokażemy efekt końcowy. Ja wyciągnąłem sobie jeszcze zagłówek i polecam Wam też to robić, kiedy bierzecie sobie tapicerkę, położyć to na kanapę czy na jakiś stół, nawet na ręczniku i sobie to wyprać w ten sposób. Tak będzie dużo wygodniej i prościej.
Jeżeli chodzi o całą resztę fotela, no to oczywiście po streamie będzie ogarniane. Oczywiście żartuję. Natomiast tak, no tutaj możecie zaraz zobaczyć, jak to wyglądało. Myślę, że nie ma chyba więcej tutaj coś takiego szczególnego do powiedzenia. No mogę powiedzieć coś o produkcie, jakim jest pretekst. Bardzo dobrze się go wysysało, wyciągało. On nie pienił się jakoś nadmiernie, przez co odkurzacz działał zgodnie z tym, jak działać powinien. Zapach jest bardzo przyjemny. Nie wiem, jak sprawdzałby się ten zapach w zamkniętej pomieszczeniu, gdybyśmy byli w samochodzie i tak dalej. Natomiast on nie jest jakiś drażniący czy przeszkadzający. Siła czyszczenia jest no taka, jaką zobaczycie za chwilę. Jeżeli chodzi o wodę w odkurzaczu, którą też pewnie za chwilkę Wam pokażemy, no to jest niezły żur. Oczekiwałem, że będzie trochę gorzej, przyznam szczerze, jak patrzyłem pierwszy raz na ten fotel, natomiast i tak efekt finalny jest bardzo dobry, po prostu ta woda nie jest jakaś taka specjalnie brązowa. No ale to nic, podejdźcie bliżej, zobaczcie, jak to wyszło. Ok, jak wygląda woda w zbiorniku na brudy, widzieliście sami. Jest niezły żur. Jeżeli chodzi jeszcze o to, co mógłbym powiedzieć na temat produktów, no bo przecież używaliśmy nowego odkurzacza marki Profi, to na te nie kilka godzin, no w zasadzie to no nie wiem, z godzinka, półtorej może pracy, wszystko jak najbardziej bardzo, bardzo dobrze, poprawnie, nic się nie zacinało, wszystko było ok. Ta ssawka, która jest defaultowo dorzucana do odkurzacza, jest bardzo dobra. Na przykład kiedy miałem swojego Karchera, zresztą mam go do tej pory prywatnie, to miałem ssawkę, którą musiałem wymieniać. No i to generowało gdzieś dodatkowe koszty i jakieś tam konieczność zakupów innych. Tutaj mamy w zestawie już taką fajną ssawkę i wszystko działało bez zarzutów. Jeżeli chodzi o sam materiał, no to ja nie jestem ekspertem, tak jak mówiłem, co do sprzętów tego typu. Natomiast jak dla mnie w tej cenie, bo to jest cena około 1500 zł, może przesadziłem w którymś ze stron, wydaje mi się, że około 1500 zł to jest jak najbardziej ok. Do takiej pracy jak dziś super. Nie wiem, jakby się sprawdziło w garażu profesjonalisty, który pierze tego na potęgę, no bo my tego tak nie robimy. Natomiast do takiej pracy hobbystycznej, czy dodatek jako do taki odkurzacz, który po prostu przyda się Wam raz na jakiś czas, to jak najbardziej super. Dobra, kończymy ten dzisiejszy odcinek. Nie wiem, ile on finalnie wyjdzie. Tutaj Michał będzie musiał to jakoś pociąć wszystko sensownie, no bo trochę nam zeszło, jeżeli chodzi o samo pranie, gadanie o tych produktach i tak dalej. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda do czegoś, tak jak zresztą cała seria Do It Yourself, którą chwaliliście. Mimo wszystko nieskromnie przyznam, że była ona naszym takim mikrosukcesem. Więc myślę, że ten filmik też jako kontynuacja serii Wam się przyda, pomógł Wam w czymś. Być może dowiedzieliście się czegoś nowego. Dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Produkty kupicie w Mr. Cleanerze. Do następnego. Ciao.